Witam Państwa serdecznie. Gościmy dzisiaj na plantacjach jagodowych u Kwiatkowskich. Jest to miejsce, w którym stale pokazujemy odmianę Azja. To jest ta nieprzykrywana. Jak widać, jeszcze kwitnienie się pojawia. Jeszcze są nowe baty kwiatostanowe, które dopiero wyrastają, ale są też już całkiem spore, duże owoce. No i proszę Państwa, w zeszłym roku kolega, jeśli Państwo śledzili nasze wcześniejsze tutaj filmy, zarzekał się, że na Azję absolutnie EXPANDO nie będzie stosował, bo po prostu rosną zbyt duże owoce. I w tunelu foliowym, gdzie za chwileczkę pójdziemy, rzeczywiście EXPANDO jest niepotrzebne. Natomiast na tej plantacji tutaj, tej odkrytej, niestety przyszedł taki czas, że truskawka powinna intensywnie rosnąć, a widzimy, że ona cierpi, bo są bardzo, bardzo zimne noce. U mnie na wysokości 1 metra nad ziemią w Pradolinie Pilicy termometr minimalny, maksymalny pokazał minimalną temperaturę plus 1,8. Gdzieś pewnie około 4, 5 nad ranem. Więc jest po prostu bardzo, bardzo zimno i ta truskawka cierpi, nie bardzo chce rosnąć. Z tego względu jutro jest zaplanowany zabieg właśnie z EXPANDO. Przypominam, że EXPANDO powinniśmy dawać no niby samo, chociaż jest to preparat, nawóz, który się dobrze miesza z różnymi innymi nawozami i ze środkami ochrony. Jednak my zalecamy, żeby EXPANDO robić samo albo z dodatkiem GREENMIXa. GREENMIX, czyli magnez plus mikroelementy na takich odmianach jak Azja czy Grandarosa na pewno jest potrzebny, a myślę, że na i pozostałych wszystkich innych ten magnez i mikroelementy też się przydadzą. No i co? I niech rośnie, niech dorasta. A my przechodzimy do tunelu foliowego. No a teraz witamy Państwa w tunelu foliowym. Nasza Azja w drugim roku owocowania, która została w okresie zimowym przykryta tunelami. No i celujemy, że w tym roku powinna dać ile?
Założenie jest takie, znaczy cel jest taki, żeby zdjąć tutaj 35 ton z hektara.
Z Azji. No i tak trzymamy kciuki, niechaj tak będzie.
Proszę Państwa, ponieważ to jest tunel foliowy, te rośliny są bardzo wybujałe, więc nie bardzo można w tej chwili jeździć z opryskiwaczem, żeby robić zabiegi ochroniarskie czy dolistne, ponieważ no, straty by były przeogromne, bo byśmy mnóstwo towaru zniszczyli. Kiedy była ostatnia ochrona?
Ostatnia ochrona była około 2 tygodni temu i zastosowany był preparat biologiczny, Zumba.
Mhm.
No już byliśmy świadomi tego, że po prostu to będzie ostatni zabieg, tak? Czyli liczymy na to, że te bakterie sobie działają.
Dobrze. Z ochroną 2 tygodnie temu, dokarmianie dolistne też 2 tygodnie temu się zakończyło. Natomiast fertygacja, bo to jest w tej chwili jedyny sposób na podanie składników pokarmowych.
No tak, fertygacja cały czas.
Zbiory trwają w tym przypadku tu już ile? Trzeci tydzień?
Trzeci tydzień.
Trzeci tydzień. Pytanie, co w tym czasie pomiędzy zbiorami stosujesz?
Na pewno stosujemy dużo kalfonów.
Mówimy o tym podstawowym 14, 11, 22 plus 8% wapnia
Tak. Naprzemiennie z saletrami. Magnezowa i wapniowa.
i wapniowa.
No i jeszcze w międzyczasie staramy się znaleźć chwilę na fizjokal.
Fizjokal.
Tak.
Fizjokal jest to...
Tutaj też to jest o tyle kłopotliwe, że zabiegów fertygacyjnych też nie robimy dużo i one muszą być dosyć krótkie, z racji tego, że raz już nie mamy ochrony, dwa, że w tunelu foliowym staramy się utrzymać tą wilgoć na jak najniższym poziomie.
Fizjokal to jest płynny chlorek z wapnia z aktywatorem, z dodatkiem alg Ecklonia maxima i jest przeznaczony do dokarmiania wapniem poprzez fertygację. Zalecana dawka to 10-15 litrów na hektar. Kolega troszeczkę chyba przekroczył. No, ale nie zabił. <laughs> Dobrze. Rośnie, truskawka jest bardzo smaczna, jest wyrośnięta, jest kształtna, jest troszeczkę owoców takich zniekształconych, ale może to dlatego, że bardzo wiało wcześniej, może dlatego, że mimo wszystko, pomimo tuneli, jednak przy gruncie trochę było chłodno. Może trzmiele nie zrobiły takiej roboty w pełni, jak powinny.
Możliwości jest dużo, może być również to, no, tunel na dobrą sprawę zaczął być efektywny wiosną, czyli jednak te uszkodzenia zimowe też jakieś mogą się pokazywać.
Mogą jeszcze wychodzić. No i dobrze, 3 tygodnie za nami. Jak myślisz, ile jeszcze?
Ciężko powiedzieć, ogólnie miałem nadzieję, że w miesiąc zamkniemy od początku do końca, natomiast teraz te pogody, zimne noce i dlatego pewnie tak to się wszystko przeciąga, bo nie mamy jeszcze, zbieramy długo, ale ona jeszcze się nie ma takiego dużego rzutu, nie ma wysypów.
Myślę, że no to i dobrze, bo gdyby się wyrzuciło na raz, to by pewnie zdrobniała.
I by szybciej się skończyła. Natomiast to takie rozłożone owocowanie będzie nam zwiększało bardzo plon. Chociaż pewnie ze względu na cenę wolałbyś, żeby to na starcie wszystko wyszło.
Pewnie bym wolał zachować i jakość, i termin. Natomiast widzę ostatni tydzień już zaczęliśmy dużo większe zbiory niż w dwa poprzednie, bo tutaj mamy troszeczkę więcej jak 50 arów uprawy truskawki i z tej powierzchni jesteśmy w stanie zdjąć około tony deserowego towaru, tak.
Na raz. Mhm. No dobrze, i co? Myślę, że jeszcze ze 2 tygodnie potrwa.
Tak sądzę, tak. No owoców jest jeszcze bardzo dużo.
Owoców jest dużo, jeszcze gdzieniegdzie kwiaty się pojawiają. Fajnie. Przynajmniej jak deszcz pada, to nie trzeba z pola uciekać.
Tak, tu pracownicy są w strasznym szoku, jak tak można?
Jak tak można?
<laughs>
<laughs> Proszę Państwa, jeszcze kilka przebitek pokażemy, jak to wygląda. Dziękujemy, zapraszamy. Myślę, że następne takie spotkanie na tej plantacji to zrobimy, jak już się po prostu skończą zbiory i będziemy mogli podsumować.
Zapraszam.
Pozdrawiamy.